Witam wszystkich po długiej przerwie, mojej nieobecności.
Siema, Eniu.
Yy, zdecydowałem się w końcu coś nagrać, bo patrzę, dwie paczki już stoją. Myślę, przydałoby się je otworzyć.
Oh my God! Wow!
W jednej paczce już wiem, co jest, ale wy jeszcze nie wiecie.
O kurwa!
Więc może bym wam coś tu pokazał. Jedna paczka, taka mniejsza trochę. To jest właśnie ta otworzona już. Przyszła mi wczoraj. Nie. Przedwczoraj. Albo trzy dni temu.
Three hours later.
Przedwczoraj. Więc tak. Po otwarciu pierwsze, co mi się do... narzuciło, taka paczuszka z D P D. P, P D P. D P D. O, bo P D P, D P D to, to jedno i to samo.
No beka w chuj.
Ale jeszcze jej nie otwierza, nie otwierałem. Nie otwierałem. Nie otworzyłem. Nie otwierałem. Tak myślałem, że tutaj jest koszulka. Teraz sobie zobaczymy jaka. Pachnie nowością. Dumbum. Taka koszuleczka. Rozmiar M K akurat na mnie. Fajna. Chyba sobie założę. Chyba to zrobię. Chwila przerwy. Jestem. Jak widać, bardzo dobrze leży na mnie, więc chyba sobie ją wezmę. Co my tu jeszcze mamy w tej paczce? Dwa energetyki. Dumbum. Tak się prezentują. Wypiję sobie z Pioterem. Tutaj mamy szarki. Paczuszkę jedną. Tak, jedna paczuszka szarków P S pięć. No nie wiem, czy wam to mówić, ale to jest kategoria P jeden. Na certyfikacie C E. Można sobie zobaczyć. Wszystko tutaj pisze. Emiter dźwięku, tak. I ile jest? Neku ma siedemdziesiąt gram.
Tak to wygląda. Jedna paczka szarków. Tu mamy Thunder Mastery dwójki. Trochę taka paczka pomiętolona. Nie wiadomo, co jej się stało. W ogóle nie jest w żaden sposób zamknięta, zabezpieczona, żadnej taśmy ani nic. Po prostu tak wrzucona. Ale wszystko jest. Nawet wlepę dostaliśmy. Proszę bardzo, wlepa jest. No. I tak one się prezentują. W taki właśnie sposób. Tak. Na C E jedna ma dwa gramy neku. Tutaj jakieś numery partii, coś tam, jakiś producent, Dextrin, Dariusz Skorulski. Tak. Dariusz Skorulski. Zapamiętajcie to imię i nazwisko. Bardzo ważna osoba. Nie. Dobra, co mamy dalej? Dalej, proszę Państwa, mamy taką wyrzutnię. Kategoria druga. Halloween. Tak się nazywa.
Co kurwa?
Tak się nazywa. Halloween. Jeszcze jej nie testowałem.
I bardzo kurwa dobrze.
Ale ma szesnaście strzałów i neku dwieście gram. Więc na taką małą wyrzutnię całkiem nieźle, bym powiedział. Druga wyrzutnia też mała. Pumpkins. Pumpkins. Też bardzo podobne do tego, tego Halloweenu. Takie logo bardziej to tutaj pasuje, Halloween. Chociaż w sumie mniejsza z tym. O, ma rezerwowy i podstawowy ląd. Mm, I chyba też będzie miała dwieście. Gdzie to napisane? Tak, też dwieście gram. Plus minus dwadzieścia sekund trwania. No. Efekt zlate, wlny, a wrby. Dużo rozumiem, naprawdę. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Zena. Nieties. Zena Nieties. dwadzieścia P C S. Dwie paczuszki. Tak się prezentują. Tego jeszcze nie, nie widziałem nigdy na oczy. Nawet nie wiem, co to jest, ale chyba sobie to odpakujemy i zobaczymy, jak to wygląda w środku.
Nie interesuj się pan, panie, bo ja się panem nie interesuję.
Tu jakiś nożyk kiedyś miałem.
A, to takie piździawki, można powiedzieć, małe. Coś takiego. Mhm. Na jedną przypada może z dwa gramy? Nie wiem, jeszcze. Nic tu na petardzie nie pisze. Na korpusie nic nie jest napisane na ten temat. Ale łącznie ma czterdzieści gram. Cała paczka jedna. Czyli osiemdziesiąt gram mamy. Tak to wygląda. I co my tu mamy? Następna wyrzutnia. Nie, moździerz. Mamy tu moździerz. Jakiś taki Thunder King. Thunder King. Thunder King. O, chyba jest ostrość dobra. Tak to wygląda.
Słyszysz? Co ty odpierdalasz, powiedz?
Coś tam się telepocze w środku. Kategoria F trzy. Proszę bardzo. Tego też nigdy nie miałem. I nie próbowałem, ale będzie na to jeszcze okazja, żeby to wypróbować. O, jakieś trzydzieści pięć. Co to jest? Nie mam pojęcia. Tak. siedemset dwadzieścia gram neku. Proszę bardzo. Fajne, fajne. Ciekawe. Dobra. Na dzisiaj to będzie wszystko. To, co wam dzisiaj tutaj przedstawiłem. Jeszcze myślę, że nadarzy się okazja na wytestowanie tego wszystkiego. Ale to raczej jak Maruda przyleci do Polski. Samemu to raczej chyba nie będę. Chyba że te nitraty sobie poszczelam trochę. Zobaczę. Nie wiem, zobaczę. Tu mam jeszcze jedną paczkę. Taką, taką, o taką, taką właśnie. Trochę ciężka.
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Trochę ciężka. Może nawet szesnaście kilo. Waga. szesnaście kilo. Trochę ciężka jest.
I co my tu mamy? Ona pochodzi z takiej miejscowości... Jak? Od, yy, a nie, to jest oddział, to tutaj nie ma napisane. Ale ta paczka jest bodajże z Pirohita. Chyba. Tak mi się wydaje. Nie wiem, nie ja zamawiałem, nie ja jestem sponsorem. Sponsorem jest inna osoba, na razie jej nie ujawnię. Wszystkiego dowiecie się z czasem. Więc tak, może jutro, może pojutrze, zobaczę kiedy. Ale na pewno nagram tej paczki unbox, unboxing. Unboxing, unboxing, unboxing. Chyba tak się wymawia. Tak, unboxing. No, więc ja na dzisiaj się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego. Na razie.